Weekendowe rozgrywki w Lidze Wrocbal były tym razem skrócone, pauzowały m.in. wszystkie ekipy pierwszej ligi. W piątek odbyła się bowiem ceremonia wręczenia nagród za rozgrywki jesienne i w weekend trzeba było nieco odpocząć. W naszej relacji prezentujemy mecze niedzielne, a rozpoczynamy od chyba najmniej emocjonującego spotkania, w którym mistrz Alpine Stars podejmowało Beniaminka z Ołbin Team. Od 10 do 20 minuty pachniało niespodzianką, bo Ołbin nie przegrywał. Do przerwy prowadził już jednak faworyt. Po zmianie stron bez większego wysiłku Alpina potwierdziła dominację, zdobywając kolejne bramki. Zadanie utrudniał im tylko bramkarz Ołbinu. Wciąż niepokonany obrońca tytułu nie miał jeszcze w tym sezonie wymagającego rywala, dlatego ciężko ocenić jego dyspozycję na podstawie wyników. Swoje aspiracje do miana niespodzianki sezonu coraz wyraźniej zgłasza za to Politechnika Wrocławska Old Boys. Przed tygodniem pokonali Carzon, tym razem dali pokaz futsalu WSOWL. Wojskowi chwilę wcześniej ulegli w meczu z przyjaciółmi Tifosek i chcieli poprawić swoje nastroje na koniec tygodnia. Do przerwy im się to udawało, bo po dwóch bramkach Athama prowadzili. Po zmianie stron górę wzięły halowe umiejętności PWR, który systematycznie rozbijał obronę WSO. Skończyło się na 5-3 i powoli można mówić, że wielka czwórka Superligi staje się wielką piątką.
Myślę, że chęć walki, większa wola zwycięstwa. I naprawdę widać było od początku, że byliśmy drużyną przeważającą. Mieliśmy mnóstwo okazji, tylko że ich nie wykorzystywaliśmy. W drugiej połowie złapaliśmy szybko wiatr, dwie bramki wpadły, złapaliśmy swój rytm. Chłopaki trochę pogubieni, możliwe, że dlatego, że grali wcześniej też jeszcze jeden mecz, więc też może siły nie starczyło na całe 40 minut. No ale uważam, że zasłużone. Pomijając pracę sędziego, to wszystko jak najbardziej. Walka, gra, bramki. Tylko i wyłącznie głównie futsal. Jak nie wcześniej inne ligi, ale tylko i wyłącznie hala. Kiedyś jeszcze na studiach to było i boisko, i hala, ale teraz tylko i wyłącznie skupiamy się na hali. Założyliśmy sobie, że zagramy i powalczymy. Nie liczyliśmy na zwycięstwo w lidze, bo, że tak powiem, ten sezon robimy tak, żeby dalej się spotykać. W sensie takim, że mieliśmy problem ze składem. Dużo ludzi, że tak powiem, kontuzjowanych, ewentualnie w trakcie urazów leczenia. Więc stwierdziliśmy, że musimy zagrać, żeby spotykać się cały czas, żeby nie stracić, że tak powiem, rytmu. A w przyszłym sezonie zobaczymy, co z tego będzie, powalczymy.
Komplet wyników uzupełniają dwa sobotnie mecze, w których padł wynik 8-3. Tak wysoko wygrał Carzon i Forward. W drugiej lidze, zgodnie z oczekiwaniami, punkty dopisała sobie stara elita, a dość niespodziewanie stracił je liderujący Druggraf. Na szczęście dla graczy z Mirkowa potknął się też zaliczający równie udany start MPK Wrocław. Skazywany na porażkę Geostandard, podobnie jak w Superlidze WSOWL, prowadził już 2-0, a w całym spotkaniu było więcej kartek niż bramek. MPK zdołało wyrównać już w 25 minucie, jednak od tej pory kolekcjonowało już tylko kartki. W sumie uzbierali dwie żółte i trzy czerwone, tracąc czas na kłótnie, zamiast skoncentrować się na walce o fotel lidera. Nerwowość gry MPK sprzyjała Geostandardowi w rozbijaniu akcji i remis udało się dowieźć do końca.
Remis liderującej dwójki ucieszył Kinenagel Bielany, które nie pozostawiło złudzeń ekipie 3M. K plus M lepiej radzi sobie z futsalową rzeczywistością, co skutecznie udowodnili, prowadząc już 3-0. 3M udało się zdobyć bramkę kontaktową, jednak zdecydowanie większą skutecznością popisywali się gracze białych i ostatecznie wygrali 7-2.
No tak naprawdę to się jeszcze okaże, bo to są nasze początki tak samo na trawie, jak i na sali. Na sali nam trochę gorzej idzie, jak widać. Jeszcze nie jesteśmy tak rozegrani na sali, jak było to na boisku. Myślę, że przede wszystkim u nas kondycja też jest do poprawy. Mamy taki system pracy, a nie inny, że po prostu większość czasu spędzamy w pracy i mało czasu na jakikolwiek ruch. Jeśli chodzi o salę, no to przede wszystkim chcemy po prostu się rozegrać. Na razie tam prawdopodobnie nie będziemy jakoś wysoko, wysoko celować, bo nie idzie. Ale zbieramy siły na boisko. Tak, po prostu na razie czysta zabawa, po prostu gierka i gierka.
Różnice w grze na trawie i w hali równie boleśnie odczuwa Aztech. Co prawda brzmienie miasta również nie prezentuje typowo futsalowego stylu, ale nie przeszkodziło to w demolce 8-3. Aztech prowadził do przerwy i miał kilka dogodnych okazji, ale skuteczność szwankowała, co wykorzystali gracze brzmienia. Większa uniwersalność, a co za tym idzie 5 graczy na liście strzelców, przeważyły szale zwycięstwa na korzyść białych. Z grona drużyn ze strefy spadkowej postanowił się chyba wypisać Hektas. Gracze niebieskich w piątek odebrali medale za pierwsze miejsce w pierwszej lidze na Kuźnikach i chyba podbudowani zaszczytami, które spłynęły na nich na ceremonii, postanowili zdobyć pierwsze punkty w tym sezonie.
Nie, ale w końcu zaczęliśmy trafiać, bo we wcześniejszych meczach też mieliśmy sytuację, ale to albo bramkarz wyciąga, albo sami nie trafiliśmy w 300% sytuacjach. Może przyzwyczailiśmy się do hali, bo mówię, jesteśmy zawodnikami, którzy grają na trawie, a na hali jednak trzeba trochę inaczej pograć. Nie, może też dyspozycja przeciwników była dzisiaj słabsza i dlatego. No na pewno byśmy chcieli wejść do tej pierwszej ligi, ale jak to będzie, zobaczymy. Myślę, jest tam jeszcze kilka silnych ekip, z którymi nie graliśmy. Ale myślę, że możemy powalczyć na spokojnie.